Dzień dobry, cześć i czołem. Tak, to znowu ja, Drigo. A dzisiaj chciałem wam pokazać dwie rzeczy, ups, w Minecrafcie, które zadziwiły mnie najbardziej. Jedną z nich jest magiczna kraina. Dum, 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 dum. Dobra, to było dziwne. To było głupie. Wow, chce mnie zjeść. Won. Won, gówniarzu. Eee, no. To jest na początek pokazuję wam tą magiczną krainę. No won, jeny, głupie slimy. Jeszcze nie mam deseczek. Nie, no ja nie mogę po prostu. Dobra, mam wywalone. Zamknę się tu i będzie dobrze. No, wreszcie mogę coś. Muszę trochę deseczek. Nie tu. I potrzebne mi są jeszcze drzwi. Tu, żeby można było wskakiwać. Robię mniej więcej taką jakby bazę postojową. Zapewnie padnę na pewno. Zapewnie to nie, no na pewno, no. To jest... Idź stąd. Won. Won, gówniarzu. Ty. Niewierny. Ile masz tu jeszcze? No. I następnie, jeżeli uda mi się to pokazać, pokażę wam hmm, hmm, powtórzenia same. Normalnie jak jestem, nie potrafię operować polszczyzną. Pokażę wam również taki magiczny, fajny zamek, który y, jest tak jakby, w którym jest taka super fajna czaszka, która zabija mnie na strzała, bo nawala po dziewięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt sześć, o ile się nie mylę. Kurde, ile tu jest ich pełno normalnie. Muszę sobie ustawić na miecz. I gincie! A, gin, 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 gin. Szybko, trzeba jak najszybciej to zrobić. Mnie zabiją. Dobra, już jest git. Już jestem w jakimś miejscu, o którym nie wiem.
No, widzę, że tu jest brąz. Nie, to jest ten. Nie wiem to jak się nazywa. Ja to brązem nazywam. Dobra, o, gincie, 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 głupie potwory. Ła, zabiją mnie zaraz. Super, znowu. Ojej. Dobra. No to widzimy się za chwilę, kiedy będę już niedaleko tego zamku magicznego. Dobra, teraz jeszcze jakoś tak zaczynając, bo zrobiłem sobie małą przerwę między iściem a na tą magiczną ziemię, a na ten. I chciałem wam szybko pokazać, na ten zamek, sorry. Yy, I chciałem wam szybko pokazać, no, yy, co zbudowałem przez ostatni czas. Yy, znalazłem już dwie skrzynki, w ogóle ich nie robiłem. Jedną znalazłem w jaskini, a w drugi, drugą znalazłem w wodzie i tam był flipper, choć nie wiem nawet do czego on służy, coś tam, o, przeczytajcie sobie. Coś tam, że tu swim. Nie wiem, o co z tym chodzi. Mam też takie fajne lusterko, pokażę wam. Raz, dwa, trzy i... Haha, teleportuję się do mojego respawna. Yy, tak chciałem szybko wam powiedzieć, yy, pokazać te moje ulepszenia, co mam. Jak widać, już mam hełmik z kopera, yy, z irona mam zbroję i spodnie. Yy, mam też ten lepszy taki, bo wcześniej używałem taki krótki miecz, który nawalał prosto, a teraz zrobiłem sobie ze złota taki lepszy mieczyk. No i to wszystko. I czekam, aż będzie dzień i nagrywam dalej. A, jeszcze powiększyłem sobie swoje zejście do kopalni, choć nie wiem, do czego to ma służyć, bo tu widzę, potem są już same kopalnie i nie opłaca się kopać w dół, bo tylko więcej czasu tracę na stawianie ścianek, żeby mi tu nic nie wchodziło, niż na w ogóle wydobywaniu surowców. I ostatniemu, ostatnim czasem w ogóle zacząłem schodzić do kopalni i dosyć dobre surowce są. Ogółem są te takie te pojemniki, wazony takie, nie wiem, garnki, co wypadają różne te. Bo już nawet jak patrząc, to mam piętnaście eliksirków, ponad pięćdziesiąt shurikenów i dwadzieścia bomb. To jest nieźle. Dobra, to ja kończę i czekam na dzień. Dobra, jestem. Yy, przed chwilą dopiero doszłem. Yy, dla ciekawskich yy, droga zajęła mi dosyć długo. Nie wiem, idzie się chyba ponad dziesięć minut. Choć nie przesadzając, no. Yy, nie wiem, jak chcecie, to zobaczcie się sami. Wyszłem o zmroku, kiedy jeszcze nie było słońca. I zobaczcie, gdzie jest właśnie. I jak widać, jestem na takim dużym niebieskim zamku z blue bricka. Niebieskiej, niebieskiego jakiegoś tam, no, kostki, nie wiem jak to nazwać. Nie jestem dobrym Anglikiem.
I no co, no to jest normalne, o coś takiego, da się z tego budować. Dosyć fajne budowle, mam tego trochę u siebie w domku tam. Jest co? Jest mniej więcej coś takiego. O, książka. O, książki. <laughs> Żeby was nie zdziwić, to jest tak. Zaraz wam pokażę, bo dopiero zobaczyłem, że młotkiem da się tu rozwalać wszystko. O, zdobyłem sobie lampeczkę. Książki sobie po, poukradam mu. No to co? Yy, muszę po prostu zejść. Pokażę wam tą czaszkę. Wezmę, zjem sobie na maksa, żeby mieć tego. I ciśniemy. Tu jest taki gościu. W nocy jak do niego zagadam, to wychodzi tak jakby z tego gościa taki gigantyczny kościotrup i zabija na strzała. To miejsce mnie przeraża czasami. Widzieliście? dziewięć tysięcy, czy tam dziewięćset, sześćset i na strzała. Nie da się nic zrobić. Masakra. Nie wiem, przyrzekam sobie, że muszę zabić tą czaszkę. Ona już chyba z pięć razy mnie zabiła, a droga mi zajęła masakrycznie dużo, mówiąc tak dziwnie. I mam pomysł, jak zdobyłem te książki, właściwie przed chwilą dosz-, przyszedł mi do głowy. Bo jak przyjrzałem się na tym, zrobię sobie fajne miejsce. Coś w stylu biblioteczki. Dobra. O, jeszcze tutaj cyk. Mm, I teraz sobie patyczki. Z dwadzieścia powinno starczyć. Nie chcę przedłużyć, żeby to czasu tu sporo nie zajęło, ale dobra. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No źle. Dobra, mi się wydaje, że chyba będzie dobrze. I poustawiam sobie książeczki. Zrobię sobie bibliotekę. Ha! Ale jestem sprytny. Ha. I mam bibliotekę. Nie wiem, czy to tak można nazwać. O, jeszcze mam jakiś water candle. O, to se tu ustawię, tylko dopiero zbiorę. To postawię sobie po tej stronie. Zwykłą świeczkę postawię po tej stronie. A w środek postawię słoik. Haha.
Tutaj nie wiem, czy tak ten, bo oglądając pewien filmik dowiedziałem się, że gra e, ciągnie się nie tak jak Minecraft, że zbiera się surowce, zbierze się tam dużo surowców i o, jestem kozak, bo mam to i to. Tutaj jest tak, że tak prawdopodobnie, nie chcę kłamać, więc nie jestem pewny, czy to jest prawda, że w tym tutaj można mieć jakieś laserowe miecze, jakieś plecaki odrzutowe i różne tego typu rzeczy. Dobra, no to cześć, yy, już, a poza tym, dobra, w następnym odcinku, nie przedłużając, nie wiem, zrobię jakby taki konkurs i nie wiem, co będzie jeszcze nagrodą, tak sobie, nie wiem, coś wymyślę może. Dobra.